Stefan Paweł 2, Grażyna Urszula Cezary.
Stefan Paweł II, Grażyna Urszula Cezary, witam serdecznie. 5-9 Artur, Góra Strękowa, proszę bardzo.
Okej, a podaj mi znak.
Mój znak to Stefan Quebec 5, Natalia Wanda Adam przez 4.
Okej, Artur, witaj. Piątka, dziewiątka, Genek, Chojnice. Daj mi jeszcze oznaczenie gminy.
Ludwik Oskar 08, Ludwik Oskar 08 QSL.
Okej, kartę przez biuro, proszę, do usłyszenia.
Dziękuję, nasza łączność zostanie wpisana do Księgi Pamięci, która będzie o której informację umieszczę na stronie fieldday.pl. QRZ, tu SQ5, Natalia Wanda Adam przez 4, łączność z Góry Strękowej, gdzie rozegrała się bitwa pod Wizną w kampanii wrześniowej. Proszę bardzo.
Stefan Paweł 6, Violetta Wanda Y.
Stefan Paweł 6, proszę bardzo.
Violetta Wanda Y.
Violetta Wanda Y, witam serdecznie. 5-9, Artur Góra Strękowa, proszę bardzo.
Stefan Quebec 5, Natalia Wanda Adam przez 4, tu Stanisław Paweł 6, Violetta Wanda Y, Marek Lubin również 5-9 odbiera. Właśnie patrzyłem na wasze fotozdjęcia na QRZ.com. Proszę o kartę na biuro numer 13.
Paweł 4, Maria, Stefan Quebec, łamane Paweł i zaprasza do łączności.
Stefan Paweł 3, Grażyna, Violetta, Ksantypa woła.
Chwileczkę po kolei. Stefan Paweł 3, Grażyna, Violetta, Ksantypa. Raporcik 5-9, moje imię Wiesiek. Stacja pracuje z Góry Strękowej, nie mylić ze Strękową Górą, miejsca historycznej obrony Wizny. Stacja pracuje ku pamięci wszystkich ludzi, którzy zginęli za naszą wolność.
SP3 Grażyna Wiktor Ksawer, SP4 Maria Stefan Quebec łamane Paweł, 5-9 dla Ciebie.
Okej, witam Wieśku, dziękuję za odpowiedź i za wszystkie informacje. Odbieram również z raportem 5-9, piątka, dziewiątka, imię moje Marek, Marek, AQTH Słubice nad Odrą, Słubice nad Odrą. Nie zatrzymuję, bo słyszę, że wiele stacji Ciebie woła. Pozdrawiam Wieśku i dużo ciekawych łączności życzę SP4, MSQ na P, SP3 GVX, do usłyszenia.
SP3 GVX, SP4 MSQ przez P.
Częstotliwości Stefan Paweł 5, Maria Natalia Cezary łamane przez 4.
SP9 Irena Ewa Karol.
SP9 Irena Ewa Karol, SP5 Maria Natalia Cezary łamane przez 4. Witam serdecznie. Moje imię Paweł, nadaję z Góry Strękowej, miejsce bitwy pod Wizną, obrony Wizny w 1939 roku dla upamiętnienia żołnierzy poległych za naszą wolność. Raport dla Ciebie jest piątka dziewiątka, bardzo silny sygnał. Proszę bardzo, SP9 Irena Ewa Karol, SP5 Maria Natalia Cezary łamane przez 4.
Roger Paweł, SP5 Maria Natalia Cezary przez 4, SP9 IK w 100% wszystko. Dziękuję, witam. Z tej strony Zbyszek, QTH Tarnów, Tadeusz Wanda 01 do PGA, biuro 28 na 59 odbieram. No, nie zatrzymuję, będę oczekiwał na karteczkę, pozdrawiam i do kolejnych spotkań. SP5 Maria Natalia Cezary przez 4, SP9 IK.
SP9 IEK, SP5 MNC przez 4. Zbyszku, dziękuję bardzo za piątkę dziewiątkę, piątka dziewiątka cały czas dla Ciebie. Bardzo silny sygnał. 73, pozdrawiam serdecznie. Proszę bardzo o stację z sufiksem Tadeusz Wanda.